Siema, z tej strony Żółty, jak widzicie, trochę, trochę znowu mnie nie było, to nie ma co w ogóle gadać, słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku na tymże kanale. Jestem ogolony, jak widzicie, mam fajną koszulkę Animo sobie taką kupioną, mam tu taką kierownicę nawet, której nie widzicie i mamy przegląd grupy w końcu po x dniach, tygodniach, miesiącach, tak więc zachęcam was do zostawienia suba, bo może się będą pojawiały filmy, nie wiem, ja już nie mówię, czy na pewno będą, bo zaraz mi coś znowu wyskoczy i znowu nie będzie. Weźmy sobie od y, nowych postów, zobaczymy, co w ogóle jest, bo mało co oglądałem. Zobaczymy, mamy tutaj esportowa recenzja mgły i super trunku. Ty...
Zakłady Przemysłu Owocowo- Owocowo-Warzywnego Dwikozy, spółka akcyjna, ulica Nadwiślańska jeden.
To są jabole? O.
Jak?
Oj, chyba, chyba niedobre.
Wybornie.
Wyborne. <laughs> A to, no bo tak, bo w skali jabolowej to może być wyborne.
Jeszcze jedna.
<laughs> Podoba mi się w ogóle to, że siedzą w lesie, chłop ma latarkę na czole <laughs> i że próbują sobie jabole.
Kurwa, to jest mgła
Daję, pozdrawiam, mam nadzieję, że były dobre. <laughs> Typowy infil, małe nogi do chodzenia, wielka morda na wyjazd do... Ej, to dalej się ciągnie? Kiedy to był ostatni przegląd grupy? To dalej jest mem z Kolbi Piotrem i wyjazdem do Chin? W sensie to jest dobry mem, śmieszny, mnie na przykład śmieszy. <laughs> Przypomniało mi się, jest jeszcze jeden memik, e, który w międzyczasie tutaj został e, w ogóle poruszony odnośnie Quickie Baby'ego i jego zajebistych zachowań w World of Tanks. Aż sobie to... Co to? Multi padł na streamie?
Pan jest pasterzem moim.
No nie mogę tego znaleźć, nie wiem, jak to mogę poszukać, ale znalazłem za to stać z tyłu kampić sprzed dwóch lat temu.
Pod staty, tak, czyli mm, zasadniczo stać z tyłu, kampić, kilka strzałów i tak naprawdę fioletowy.
Stać z tyłu kampić. Ja już wyłączam, bo wiem, że tu jest R-Ray. Pierdolę to.
Stać z tyłu, kampić.
Dwanaście.
<laughs> Podoba mi się muzyczka w tle. Je, proszę. No.
Skosztujmy.
Uwaga, jak, jak będzie trunk smakował.
Takie basic tanie wino wiśniowe. Takie w sensie spoko jest.
Tanie wino wiśniowe.
Takie amerynowe trochę.
Podoba mi się kolejna sceneria w lesie, tu jakieś sa samochody, wiśnia.
Takie słodkie bardzo daje siarką, ale tam znana rozlewnia Dwikozy, ale
Ej, powoli grupa robi się, zamiast betony Yellowa, to jabole Yellowa <laughs> zaraz będą testowane tanie trunki.
Witaj w sklepie Wojtmar. Podwójnie łączone spoilery.
<laughs>
Montowanie tylko najgrubszych laminatów. Świeży tuning, eleganckie ceny. Najpierw dokładka, potem lampy seksu.
Potem lampy seksu.
Mój Sudbox kocha gaz. Kooperatywne używanie paliw w baku. Wsadź moje gówno do warsztatu. Postaw na tutaj zderzak, pomaluj lampę.
Też była głupie, ale dobre. Może Jan Siesiar jest duży, ale to taka para była większa. Ej, ja bym, ja bym był obsrany stojąc, siedząc na takiej koparze. W ogóle być tam, nie? I możura fieloła, ten mało <laughs> wystarczający dźwig.
Żuraw Yellowa śmierdzi, bo nie ma przeglądu grupy. Jest! Właśnie jest teraz w tym momencie. Proszę usunąć, panie Paweł Cyganik, tego, ten komentarz i proszę się zachowywać ładnie, tak? <laughs> We mi pożycz czterysta euro na czołg, tak wiem, trochę ten screen już lata. To też w ogóle, ej, siema, kampania wygląda w ten sposób, że przyjmujemy cię do Invil i grasz kampanię z naszym pierwszym składem. Wymagamy kilku czołgów dziesiątego tieru. Najlepiej jak dasz mi swój nick i wtedy ocenię, czy są odpowiednie. Codziennej aktywności gwarantuje ci to sto procent szans na zdobycie czołgu. Koszt poza, za kampanię to czterysta euro. Wow! Daj znać, czy ci to odpowiada. Pozdrawiam. O kurde. Piszę w sprawie ogłoszenia na wspólne granie kampanii. Ciekawe. <laughs> Zawsze miałem w łeb do interesów. To też w ogóle iks de. A to jest ciekawy temat. Nawet myślałem, czy by nie, nie zrobić z tego cokolwiek w sumie, bo, bo to jest dosyć ciekawe, ale jakoś nie było mnie tu, więc na razie odpuściłem. <laughs> Co to jest? <laughs> Piękne. Ja na streamie Kalmi Piotra pytam się, co z wyjazdem do Chin. <laughs> Pan na czacie. <laughs> Co to jest? Dynamika głowy Kalmi Piotra? Czemu jeszcze mojej nie zrobiliście w takim razie? <laughs> Zwłaszcza z tą brudką, to ja będę tak aerodynamiczny, nie? Że to szok. Poznaj ze mną smaki Chin. Polecam <laughs> Kalmi Piotra. Ja też naprawdę quality. I to wygląda jak typowy baner w Biedronce czy w Kauflandzie, gdzie mógłby być koło tych kabanosów. Włoszczyński, raczej chiński tu <laughs> powinien być. They call me zero zero siedem. Wyjazd <laughs> zero wyjazdu do Chin, zero osób w jakim ja jestem, siedem połamanych nóg. No, no grubo, grubo, grubo. Aerodynamika pieroga. Ciekawe, czy ktoś zrobi aerodynamikę Yellow, jak ktoś mówi kiedyś. No właśnie, jest już pieróg, coś tam jeszcze innego, były jakieś samochody, nawet Call Me Piotr, czemu nie ma mojej aerodynamiki? O jest, jakby ktoś się zastanawiał, jak robić sidescrapa F V M, to Quicky Baby właśnie, to będzie ten... Aha, <laughs> ten film nie jest dostępny. No to dobrze wiemy, że Quickie Baby już w takim razie bierze się za usuwanie niewygodnych dla niego filmów, gdzie gdzieś słabo zagrał, tak? No to ta... No to, no to ciekawie z tym Quickie Baby, nie powiem. <laughs> I'm the greatest tanks combat game. No i the greatest combat game. War Thunder i Wot. Amatorzy. <laughs> No, tanki online. Ej, to true. Grało się w tanki online, nie?
Czy istnieje coś, co nie ma Wi-Fi, ale zawsze jest w zasięgu? Coś, co nie ma wbudowanej kamery, ale pozwala tworzyć wyjątkowe wspomnienia.
<laughs> Co założył?
Nie ma również wbudowanej pamięci operacyjnej, ale ma swoją historię.
Szefie!
Nie posiada żadnych ikon, ale jest ikoną.
<laughs>
Poznaj coś, co pozwoli ci nawiązać unikalne połączenia najwyższej jakości.
Piękne. Licencja na wykańczanie. Co jest? Jezu! Call Me Piotr aktualizował swoje zdjęcie. <laughs> I to kurwa skasuj. Za kolak nie dany.
Breaking legs. Breaking legs. Ale naprawdę dobrze wycięta ta twarz Kolmi Piotra Duzy. Słuchajcie, bo ja muszę coś, ja tu muszę w połowie odcinka czy gdziekolwiek wytłumaczyć coś, bo żeby zaraz nie było, ej, darcia mordy na mnie. Ja się śmieję z memów, nie z samej osoby Kolmi Piotra, chociaż wiem, że niektórzy robią inaczej. Ja nie znam tak sytuacji, <laughs> śmieję się tylko z memów. Ja nie chcę mieć <laughs> połamanych nóg, okej? Dziękuję. Wszystko na amunicję premium. Haunted Astolfo, Bean Plushie, that sucks your dick and calls you gay. Ej, pięćdziesiąt dolarów tylko, a ja po wypłacie będę. Yellow nie istnieje? A, wczoraj graliśmy na Kalmi Piotra. Zostałem sam na morze czterech i zagrałem na remis. I mnie wyzywali na streamie. Kod konfidencił cały nasz skład, żeby nam punkty zresetowali. Zbanował kilku na T S-ie i powiedział, że nikt z tego składu nie ma powrotu do Invil. Dzieciaczek się spłakał, że nie wygrał. Ej, naprawdę, <laughs> jest dalej gówno burza o to. Jaki faceit wariacie. <laughs> Z Half-Life'a, ładnie, ładnie zrobione, ładnie, ładnie. Ej, fajny, naprawdę fajny i z czwarty, podoba mi się. Naprawdę. Ej, nie, ale to fake, halo, to jest dwa siedem dziewięć, fejkowy jakiś ten is czwarty twój. <laughs> Widzę mieszkańcy, mieszkać w Małopolsce. O, Kobi też bardzo spoko. Lego i Kobi lubiłem i, i to łatwiejsze niż takie modele, ale też bardzo fajnie, super, daję lajka. Pop streamer.
Bo nie mam ich, ślijcie pieniądze, pracować nie chce mi się. Wcale nie kradnę, to nie jest zabawne.
<laughs>
Ślijcie pieniądze mi swe!
No trochę tak jest może, ale jak będę miał streama, to mi wyślecie złotóweczkę chociaż, nie? Bo wchodzisz do męskiego W C na Pyrkonie. Ej, ja się tego boję w końcu, nie? Ja się sam przebiorę za trapa, zobaczycie w przyszłym roku w czerwcu, jak będzie Pyrkon, że na pewno się przebiorę i będę miał dylemat, z jakiej toalety w ogóle skorzystać. <laughs> Jak pojechać na turniej? <laughs> Co? Ale nie, to chyba fake, bo to tak zamazane. Nie, no nie może być. Powolna o Teamville. O wow, i naprawdę, to wow. <laughs> No ja mam bekę, ja mam bekę z tego wszystkiego. Rep i... O, Zys! <laughs> Mało jakoś, ale duży chłop. O, P T siedem, bardzo fajny. Ej, fajnie, że tak silnik tu jest ten. Super, super. Bardzo fajnie. Chciałbym kiedyś kupić sobie taki zestaw i go na live na przykład składać, nie? Tylko teraz mam tutaj bury, mam tu tą kierownicę, tu mam zmiany, gałkę zmiany biegów, tu mam Hot Wheelsa sobie, o takiego, bo też sobie zbieram Hot Wheelsiaki. O, S T R V, bardzo super, fajnie. S T R V sto trzy C, skala jeden do siedemdziesięciu dwóch, bardzo fajnie, super. Zachwalam coś takiego, fajnie. Fajnie jest coś takiego na grupie spotkać, nie? Beka beką, ale fajnie, że takie hobby, nie? Jak myślicie, Wafel wróci w końcu do Wota, czy nie? Bo to do, dość ciekawa sytuacja, bo chyba trochę zwlekają z tym waflem i w końcu będzie tak, że znowu ten wafel wejdzie do gry, ale będzie już do dupy, nie? Tak przynajmniej mi się wydaje.
Piotr nim pojedzie na turniej do Chin, rozegra nim bitwę. Kiedy zobaczysz taką stream snajpę, co jej wcześniej nie zobaczyłeś nigdy. Koronawirus. Koronawirus, jedyna styczność Piotrka z Chinami. Ale to niemiłe. A wy macie już swoje inwile?
Domu? Bo ja znalazłem i zabrałem do domu. Wymyłem je,
O nie, ja znam ten trend! <laughs>
wypiekłem w dwustu sześćdziesięciu pięciu stopniach i teraz mogę spokojnie oglądać, jak się rozwijają.
Ty, jak zamieniłeś telefon na, na monitor i cały komputer, to ja sam chcę swojego Huawei'a zmienić na to. <laughs> Dobre. Call me Piotr. <laughs> Nie, nie wiem, chyba nie za bardzo podobny. Ej, tu wygląda jak Rafatus stary kiedyś. <laughs> Uwielbiam tego typa. <laughs> Wot China dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziwne, że standardem B, no ale cóż. Dacia najlepszy samochód? Wielki Mur Chiński. Zbiorcza nazwa systemów obronnych składających się z emerytowanych graczy Fame, sieci M A P i zorganizowanej stream snajpy osłaniających północne Chiny przed najazdami. Pomóż Zakolakowi znaleźć wehikuł, którym dotrze na turniej w Chinach. Seat Ibiza, sto procent. Seat Ibiza, to jest to. W ogóle ja nie chcę nikogo bronić, ale wy chyba nie widzieliście, jakie zakola ma Xayoo albo Gucio. Pa, zobacz na to. Gucio sobie ładnie je. Pa, gdzie ma tu włosy. Zobacz to! Zobacz to! To, to, to nie jest fake. To są prawdziwe... I to są zakola! To, to są zakola! Inwilowcy, kiedy trzeba pokazać skilla w turniejach W O T. Inwilowcy, kiedy trzeba szukać wymówek po przegranej z Fame. Inwilowcy, kiedy <laughs> wyzywają komuś starą i dać bana, dają bana na Twitchu. Nawet śmiechłem, nawet śmiechłem. <laughs> Naprawdę, cała grupa jest zalana memami z Koalmi Piotrem. Ja już wiem, jak się ten odcinek będzie <laughs> nazywał. Co to jest? Aha, że te rogi, tu mam te podobne. <laughs> Domino, zrujnujesz nas! <laughs> Cześć Kecaj, mam pytanie. Umiesz przeczytać swój numer PESEL bez zająknięcia się? Bo C M P mówi, że przez to nie pojechaliście do Chin. Twoje konto zostało zbanowane. Chodź tu, Sonsen, pogadamy. <laughs> Boję się, że zabierzesz mnie do Chin i nie wrócę. Ten Piotr to taki drugi dis za czasów J D. Z tego, co patrzę na te memy, niektóre to może tak być, no. Boję się, że grupę w końcu mi spadują. <laughs> No cóż, będziecie znali powód chociaż najprawdopodobniej, jeżeli ten film wyjdzie i grupy nie będzie. Uwielbiam, kiedy Kecaj przyjedzie. Jezu, nie! Ja, <laughs> nie, nie, da, nie! <laughs> Raczej wujek z ministerstwa. Ej, ale ładnie narysowany wafel. Fajnie, naprawdę super. <laughs> Piotr Chiny! Nowy kanał już jest. Chińskie wędkowanie i wyjazd na dzielnicę. Pow, gdy na czacie spytasz, co się stało z wyjazdem do Chin, a Zakolak odpowiada, e, ten turniej tak się nie odbył. Ale już mówiłem, nie Zakolak, jak już, tak? Zakola największy ma Gucio. Call me Piotr, gdyby twoja stara lepiej wyglądała, to by ją wyruchał. No nie, no. Wyruchał matkę, bo młody to dobrze wygląda. Co? Nie, nie, no, no proszę was, no kurwa. Podaj turniej w kraju na wschodzie, na którym pojechał Call Me Piotr. W Rosji? W, Chi- w Chinach sto procent. <laughs> Wyłowiłem coś dziwnego z mojej zupki chińskiej pomocy. Stream snajperze, <laughs> strony zajebany. Ty, ja mam pomysł normalnie, nie? Czekaj, zadzwonimy do Neksia zaraz. Dowiemy się, co Neksiu sądzi o Call Me Piotrze. Czekaj, to jest odcinek nagrywany i tu pytanie. Co sądzisz o Call Me Piotrze?
No. Yy, najtańsze bilety do Chin poproszę.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Nie przegrasz turnieju w Chinach, jeśli na niego nie pojedziesz. Świat, gdyby pojechał z Call Me Piotr na turniej w Chinach. Wow, nie, dobra. Pełno jest tych memów z... Nigdy nie co to jest. Pamiętasz turniej w Chinach? Nie, no ku- I no, scrolluj dalej. Jorzek tylko z Żychta wróci. Top dziesięć seksiaków, żółty granie Polska. <laughs> Dziękuję. Ej, ej, porównajcie sobie teraz jak siedzę tu, nie? Jeden do jeden. No o wiele lepiej wyglądam bez tej tu brody, tylko z taką tu, o, taką aerodynamiczną szczypułką o sobie tutaj, nie? Lepiej, jeszcze te kocia uszka wam tu założę. Chudziej, młodziej, głupiej, jakoś o wiele lepiej. <laughs> Żółty, kiedy zobaczę elektryczną Teslę na drodze. O, dobrze, jebać, dobrze! Tak, brawo, tak powinno każdą, każdy elektryczny samochód na tym świecie po prostu do jeziora, wór do jeziora czy coś tam, żadnych elektryków proszę. Daję serduszko, uwielbiam ten film. Kalmi Piotr, mamo, kup mi autokar na wyjazd do Chin. Mama, mamy autokar dla, <laughs> dla twojej drużyny w domu. Autokar w domu. <laughs> Witaj, dziękuję za nawiązanie kontaktu. Otrzymaliśmy twoją wiadomość. O, Dawid Jasper.
Te dziewczyny, ale cyce! O kurwa!
<laughs>
Ej, widzieliście to?
Stary odcinek, jeszcze w innym miesz- innym pokoju.
Kurwa, jaki on ta biały miała cyce!
Kocham, po prostu postać Dawida Jaspera dała mi... Te... To jest dosłownie, jak jesteście chorzy na depresję i macie po prostu tą jedną rzecz, którą kochacie i ją widzicie i po prostu promieniujecie. To jest Dawid Jasper dla mnie. Uwielbiam, już tyle lat oglądam. Po prostu Dawid Jasper jest najlepszym youtuberem. <laughs> Co, co to? Czemu? Co jest tam? <laughs>
Jakby zastanawia, to jak statki pływają po wodzie. W sensie jak statek, gdzie jest pełno ludzi i też waży tyle ton, sobie po prostu pływa po, po
Wyporność! <laughs> Women.
Women.
<laughs> Tak. Lamborghini Huracano sto w stu, Stulęcinie. Tam Lambo. Ty, e, tam Lambo, e, tam hypercary nie. Ty czołg! Ty! No, no i to jest coś, co mnie... No! Tego się nie spodziewałem, wow. Taki bym się chciał przejechać, nie? Jakiś tam Lambo Huracan Performance. Bliżej do Poloneza mi na przykład, ale no cóż. O, Supra! S dwa K, co my tu jeszcze mamy? Jakie fajne furki. W Gorzowie, ta? Super, super. Super i Civic, super, naprawdę super. Szanuję i chciałbym sam się kiedyś wybrać jako uczestnik na coś takiego. Mati, Mati, to super, to można na tysiąc kuni bez zakucia zrobić. Co ty? Czekaj, to jest Call Me Piotr? Gorące bilety do Chin. <laughs> Witaj Piotrus, jesteśmy na ciebie tak napalone, czekamy trzy kilometry od Wrocławia. Przyjedź, a przyjedź, przyjedziemy razem. Cudowny i namiętny wyjazd do Chin. Ej, ludzie to mają kurwa pomysły, nie? <laughs> Ej, ale widzę już ten, tą myszkę tutaj i już na pewno był klikany prawy. <laughs> Ale wynik bardzo ładny, pięć i pół na kobrze, no. Piękna tapeta, skąd ją masz? <clears throat> O kurwa! <laughs> Ty, naprawdę! O wow! To, <laughs> o jako, jakie, czemu to ma tak mało lajków, halo? To jest piękne! Polska Chiny w dwie godziny. Naprawdę, nawet koszulki, ej, ładne nawet z tym Ducato. <laughs> Niemcy, tysiąc dziewięćset czterdziesty, auto zdjęcia nieznany. Piękne to były czasy. O kurde, teraz zauważyłem do niego wąsik. My reaction for that information. Uwielbiam to, w sensie podoba mi się ten styl, jaki zrobiłem tego.
Dodawanie i odejmowanie ułamków o różnych mianownikach. Żeby sprawnie
Jego Call Me Piotra. No nie wiem. <laughs> No, ja nie oceniam, nie? Ty, Bagietson! <laughs> Też dobre, jak pompki miał robić na sobie. Eee,
O kurwa, nie
A widzieliście, jak chipsy otwierał? Są chipsy, pa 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 to.
O! Kurwa, chipsy otwarłem!
Kamil Piotr po wygraniu dwóch bitew na turnieju. <laughs> Ja chcę do Chin. Dobra, słuchajcie, memów z Call Me... To naprawdę odcinek specjalny Call Me Piotr z wyjazdem do Chin, tak? Jakby <laughs> mam nadzieję, że wam się podobało. Nie będzie więcej kontentu na razie, w sensie ani z TikToka, ani nic, bo tego jest, jest od groma. A, a nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo też nie wiadomo ile. Słuchajcie, dziękuję wam za uwagę. Róbcie memy na grupie, będzie kolejny odcinek, bo, bo będzie śmiesznie, przynajmniej mam nadzieję. Zobaczymy, czy dalej będziecie robić memy z wyjazdem do Chin, czy coś może innego wam wpadnie do głowy ciekawego. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Do usłyszonka No i co? Widzimy się w Chinach? W Chin Chinach, tak? A, a może nie w Chinach, takim polonezem to bym tam pojechał. <laughs> Dzięki, do usłyszenia w kolejnym filmie na moim kanale. Nie.
Terminator, el coche más poderoso que ha existido, con tracción cuatro por cuatro y dos turbomotores. Ese sí es todoterreno, las calles son fáciles.